Wyobraźcie sobie, że ja jeszcze nie jestem przy, przyzwyczajony do tego, do tych zer, bo tutaj jest ogromna ilość zer w monetach. Salam alejkum.
Wa alaikum assalam.
Ty, mam rower, kroję rower, kamerę zostawiam.
Okej, okej.
Witam serdecznie, witam serdecznie w drugim odcinku Jak to daleko z Uzbekistanu, moi drodzy. Właśnie za mną jest wejście do gościa, który nazywa się, który pracuje w kantorze. Ale żebyśmy w języku rosyjskim nie mylili kantor. Kantor to jest biuro, to jest miejsce, gdzie się nie wymienia waluty, a wymienia się informacje. To jest, powiedziałbym, taki, taki jak to powiedzieć, taki, takie miejsce, w którym się załatwia różne rzeczy. Na przykład, nie wiem, stypendium dla, stypendium dla, do szkoły, czy jakieś takie różne inne rzeczy. Tak czy inaczej, moi drodzy, zaczynamy. Łapeczka w górę, oczywiście ślad węglowy pod odcinkiem i rzecz jasna, jedziemy z tematem. Co oni sprzedają, ty? Melony! Salam alejkum. Ja nie kupuję, nie ma gdzie tego wkładać, moi drodzy. Jaka ściana ładna. O kurde, to jest taki kamień, ale jak tutaj ładnie, estetycznie wszystko zrobione. Ktoś by zapytał kierowniku, a czemu te ściany są takie wysokie? One przecież mają po trzy, cztery do pięciu metrów. Już wam tłumaczę. Po pierwsze, bezpieczeństwo, chociaż tutaj poziom bezpieczeństwa w Uzbekistanie jest naprawdę wysoki. Poziom bezpieczeństwa jest naprawdę wysoki, bardzo wysoki, moi drodzy. I podróżowanie ogólnie po krajach y, muzułmańskich jest podróżowaniem bezpiecznym. Może też być tak, że mają tak wysokie po prostu ściany, żeby też zachować prywatność, żeby czuć w, w mieście, w dużym mieście prywatność, ale też trzeba zwrócić uwagę, że zimą są ogromne wiatry. Takie wiatry, że po prostu no, czapę to zwiewa w trzy sekundy, więc te, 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 te mury też mogą być pewnego rodzaju przystosowaniem. Salam alejkum. Pewnego, no da, da, da. Pewnego rodzaju przystosowaniem, moi drodzy, do warunków atmosferycznych. No tutaj koleżanka mnie tutaj trochę chciała, powiem szczerze, że tego, że zobaczcie, jakie ładne drzwi. A to nie, to nowoczesne. Myślałem, że to jest yy, drewno, drewno. Ten człowiek, który pracował w tym kantorze, w tym office, dokończę jeszcze tak, żeby nie zapomnieć. On mówi, że on w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku z Uzbekistanu jechał autobusem z towarem, z bluzkami, ze spodniami, z koszulkami do Polski.
Do Warszawy, no szok. Wyobraźcie sobie, sprawdźcie na mapie, gdzie jest Uzbekistan i teraz zobaczcie, jaki jest, jaka jest droga lądem do Polski. Oczywiście w tamtym czasie, kiedy był Związek Radziecki i należeli do niego, nie było trzeba żadnych, słuchajcie, nie było trzeba żadnych wiz, po prostu wsiadałeś w autobus, pakowałeś towaru ile wlezie i jechałeś pff, do celu. Rzecz jasna, jechali osiem dziewięć dni, coś takiego. Salam alejkum, salam alejkum. Idę, bo ja, słuchajcie, powiem wam, że jeżeli bym się zatrzymywał przy każdym miłym człowieku, to ja bym dopiero jutro dotarł do, do celu, a na mnie czeka taki koleżka, mojego kolegi, którego nie znam, kolega. Więc ja zasuwam. Słuchajcie, jaki tutaj jest szacunek. Ja idę ulicą i do mnie kto nie przychodzi, patrzy na mnie i od razu się wita. Ja zszokowany jestem. Dawno nie miałem tak pozytywnego pierwszego wrażenia w odwiedzanym kraju. Jestem zszokowany, rzecz jasna pozytywnie. I to ma ogólnie dwie strony. Z jednej strony dobrze, salam alejkum. Z drugiej strony niezbyt dobrze, bo kiedy masz takie super pozytywne doświadczenia, wyłączają ci się pewne receptory postrzegania rzeczywistości. No i to może być trochę zgubne, więc trzeba ten balans zachować. Pomimo że jest naprawdę fantastycznie, to trzeba też zachować czujność. Dlaczego tak mówię? Ponieważ podróżując w pojedynkę, możesz liczyć tylko i wyłącznie na siebie. Taki jest minus, ale plusów jest znacząco więcej. Kolor biały, tak jak wspominałem wcześniej. Latem tak się maszyna nie nagrzewa. Tam tapicerki czasami się topią. Ciekawe zderzenie nowoczesności z tym, co, co było kiedyś. Czuć tutaj taki sowiecki klimat w tym mieście. Naprawdę jest tak wyważenie, tak bym powiedział. Czuć ten sowiecki klimat, czuć ten ząb upadku komunizmu, ale też czuć, yy, czuć tutaj pieniądz. Czuć tutaj pieniądz w ogóle na wstępie, w sensie tak jakby ten kraj był dofin-, do, doinwestowany. Zobaczcie, tutaj ciekawa w ogóle sytuacja. Bal-, balkony, sorry, sorry, balkony zabudowane tak, żeby mieć ekstra pomieszczenie. Pokazywałem wam to w serii z Armenii i z Gruzji. W Armenii było tego bardzo dużo. Takich ingerencji w architekturę z wielkiej płyty. Stare domostwa. Balkony w stylu takim, jak niegdyś królowie mieli swoje wychodki. Tak niegdyś właśnie z fasady wystawały takie balkony, na których królowie mieli wychodki. Dość ciekawy w ogóle, dość ciekawa taka Taka, powiedziałbym, takie unowocześnienie w zamkach, jak sobie poczytacie. Ale dobrze, no. Idziemy, idziemy do przodu i w końcu dojdziemy do celu.
Finish, finish.
O, no, no.
Hey, tormoz now! Tormoz now, tormoz now!
No, no, no break, no break.
Please.
Ty, mam rower, kroję rower, kamerę zostawiam.
Now, okay, okay. Now, tormoz now, tormoz.
Thank you guys. Спасибо большое.
Hello there. Oh. Ah. Thank you.
Moi drodzy, spasiba. Już miałem rower. Widzicie, szybka akcja. Akcja, reakcja. Jest rower na horyzoncie, kroimy rower i dzida. Tutaj jestem ustawiony ze swoim koleżką. Gdzieś chyba apartament jest tutaj. Więc mamy miejscówkę na nocleg.
Oh my God.
Ha! Ha!
Oh my God.
Mam was! Moi drodzy, zobaczcie, gdzie tutaj jesteśmy. To jest apartament Johana, koleżki z Niemiec. Teraz pokazuję wam tutaj, zobaczcie. Yy, tu jest mój koleżka. Salam alejkum.
Salam alaikum.
Mój kumpel. Zobaczcie, jaki wielki po prostu lokal. Tutaj jest mapa świata, rzecz jasna. To mi się podoba, ja w swoim domu też taką zrobię. Ale zobaczcie, kogo my tu mamy. Miau, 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 miau. Kicia jest, a walczy, ale czarny co? Zobaczcie, jest kot. Proszę bardzo. Tutaj. Pulpetino, pulpetino, pulpetino.
Dzień dobry, witam Państwa. Nowy dzień w Uzbekistanie. Śpię, jak na kierownika przystało, za sofą w dużym pokoju. O taką mam miejscówkę. Tam spał jeden ziomek, nauczyciel, tu spał student i tam, tam spał kolejny student. A dzisiaj przyjdzie jeszcze kolejny student i w nocy jeszcze przyjedzie Johan, mój koleżka z Niemiec. I jeszcze tutaj jest pulpet. Pulpet, gdzie jesteś? To jest pulpet. Pulpet ma na imię Czosnek. I czosnek został zebrany od mamy zbyt wcześnie, ponieważ jak przyjechałem wczoraj, to przyszedł do mnie i ssał kocyk. I dzisiaj z rana też ssał kocyk, więc czosnek. Ale czosnek ma coś takiego. O, teraz przed, przed kamerą nie gryzie mnie. A normalnie mnie gryzie. Chyba mnie już polubił. Czosnek. I on ze mną spał, wiecie? On ze mną spał i ja się bałem, że, że, że go po prostu nogą przy tego przy, przyduszę. I czosnek zaraz poluje na dwie muszki na oknie.
<laughs> Z kierownikiem się pobawić można. Się pobawić można. Dobrze, czas wstawać, iść eksplorować.
Zobaczcie, jak ładnie poukładane schody. Czas troszkę się wyrwać do miasta i sobie pobujać się tutaj po Andijan i zobaczyć ichniejsze życie. Muszę złapać Eski Szacha. Kurde, nie, nie czytam tak szybko w ichniejszym. No Holender nie wiem, czy złapie. Tutaj za cały czas jedzie jakiś busik, ten mały taki, ten żuk. I muszę wyczaić Eski Szacha, jak jest napisane. Wymyśliłem zarąbisty patent. Jak nie wiesz, jak złapać daną marszrutkę na Eski Szacher, to podchodzisz do gościa i pytasz takiego, o który taką stoi, jak ta waćpanna. I wtedy, moi drodzy, jest życie prostsze. Z kumplami tutaj. Widzicie, tutaj niektóre przejazdy trzeba wiedzieć, że są tańsze i są droższe. Jak jedziesz dalej, tak jak kierownik jedzie na bazar cztery kilometry, to już płaci pięć tysięcy, a pięć tysięcy ichniejszych, no to jest tak chyba ponad delikatnie złotówka. Wyobraźcie sobie, że ja jeszcze nie jestem przy, przyzwyczajony do tego, do tych zer, bo tutaj jest ogromna ilość zer w monetach. O, tutaj kolega mnie prawie przejechał, ty. Ogromna ilość zer. I ja zapłaciłem, wyciągnąłem temu gościowi, dałem pięćdziesiąt tysięcy. Miałem dać pięć tysięcy, dałem mu pięćdziesiąt. I wyobraźcie sobie, że on mi zwrócił. On mówi, nie, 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 mój przyjacielu, tutaj pomyliłeś się. Bardzo uczciwy, nie? No bo jest tyle zer, że ja po prostu nie, ten, nie byłem w stanie tego ogarnąć umysłem. A on mi właśnie zwrócił uwagę. Widzicie, jak uczciwie? Uczciwi, no. Uzbecy uczciwi, naprawdę. A tutaj mamy stary bazar. Stary bazar tutaj w Andijan. Sobie pochodzimy po nim. Zobaczcie, taki na jednym poziomie. Zobaczcie, świeżutkie warzywa, świeżutkie owoce, świeżutkie orzechy, świeżutkie bakalie. A na środku tutaj miejscóweczka, żeby można było umyć ręce. No i to już zachowuje, i to już zachowuje na wysokim poziomie higienę. Powiem wam, że jestem y, bardzo pozytywnie zaskoczony poziomem higieny tutaj w Uzbekistanie, bo przeważnie no to ten poziom higieny w Azji Centralnej i jeszcze dalej, no to pozostawia wiele do życzenia, ale jest jak jest, czołem. Idę coś zjeść. Pan, zobaczcie. Oczywiście owca, słonina, wszystko się gotuje tutaj. Pan sobie podjada i pan sobie tutaj kiełbaskę zrobił. Zobaczcie, pierwszy raz widzę w Azji Centralnej taką kiełbasę. No widać, że fachura, fachura. A tutaj, tutaj z barana galaretę. Y,
Говядина.
Gawialina.
Бараны легкие вот это.
A, to jest...
Легкие это.
No tak, płuca, płuca. Baranie, to jest baran taki duży, a to jest gawalina. Yy, karowa.
Да, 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 да.
Karowa. A, byk, byk. A, все.
Keling.
Все понятно. Спасибо. Idę. Niesamowite, jakie tutaj rarytasy sprzedają. Salam alejkum.
Wa alaykum assalom.
Bazarowa restauracja tutaj. Taka powiedziałbym w dobrym stylu. Tutaj można menu, oczywiście cyrylica. Plo, plusz to chyba właśnie nie wiem. Kurczę, nie, nie, nie wiem. No nie wiem, no. Nie wiem, ile to kosztuje. Osz, pul, pulma. No, nie mam pojęcia. W każdym razie wziąłem. I co? Wziąłem herbatkę i ten pulą. Więc zaraz zobaczycie, co to jest. Klimat nieziemski. Lokalnie bardzo. Mięsko z kozy, ryż, papryka, marchew, przyprawy. Do tego zielona herbata nigdy nie podawana w, jednej, w jednym saganku, czyli tej, tej kanapce. Zobaczcie, jaki on jest wielki, ten sagan. Ta herbata też jest rozwodniona, bo tu chodzi o to, żeby nie pić po prostu yy, samej wody. Pokażę wam. Tej herbaty tutaj jest niewiele. Proszę bardzo. A nie, tutaj jest wiele <laughs> akurat. No widzicie, jednak w zwyczaju jest tak, żeby pić, nie pić po prostu samej wody. No i teraz test kierowniczy. Flow. Mmm. Syte, tłuste. Jak ktoś nie lubi tłustego, to nie będzie mu smakowało. A kierownik lubi tłuste. Energii dużo. Fajnie doprawione. Kolejna restauracja i kolejny strzał w dziesiątkę. Ale oni potrafią gotować. To jest... To jest jakieś, nie wiem, nieporozumienie. Jak im to dobrze idzie. W szoku jestem. I oczywiście do tego sałatka, czyli pomidorki z ogórkiem. Takie jedzonko, podsumowując, kosztuje osiem sześćdziesiąt. Z herbatką, rzecz jasna. Takiego czajnika nie da się wypić, a szkoda by było, żeby oni wylali, bo dla każdego klienta nową herbatkę parzą, więc kierownik wlał sobie zieloną herbatkę do butelki. No i teraz jak będę sobie zwiedzać, to będę mieć zieloną herbatkę, taki izotonik dobry. Ten saganek, sagan to znaczy szklanka, ale to jest taki, powiedziałbym, malutki półmisek sobie wypiję. No jedzonko było tak przepyszne. Naprawdę, no Uzbekistan pod względem kuchni Rozwala system. I tak sobie pomyślałem teraz o Afryce. Afryka droższa od tej strony Azji Centralnej. I prawda jest taka, że no jedzenie w Afryce pod, porównując z tym, które jest tutaj na przykład w Uzbekistanie, nie wiem, no z pięć razy gorsze. Zobaczcie, tutaj w Adidżanie jest taka uliczka z nożownikami, cieślami, którzy wyrabiają różne noże. Zobaczcie, jakie motylki, jakie kosy. No, przeróżne. Najciekawsze są tutaj właśnie z tym, tym z tą kozą. Salam alejkum. Очень красиво. Zobaczcie, tutaj też są aspekty związane ze szlakiem jedwabnym i z... O, tutaj ten ma taką fajną... Ciekawie zrobiony, no. Tutaj również zauważcie, że ostrzą... No idę, idę, idę. Tutaj kolega woła. Salam alejkum. Ja z Polski.
Z Polski.
Da, da, Polak. Pan mnie zawołał i mówi do mnie, masz noża. Chciał mi podarować noża.
Oldim ikkita jo'raman.
A tutaj z Mułukada.
Да.
A solone, solone.
Салон?
Nie, nie, salt, salt, sól.
А, соленый, да.
Solonej. A, to nie tego. Ja z Polski. Z Polski. No ja ten tutaj mówię chłopakom, że ja z Polski. Kolega to solone sprzedaje. Ja solonego już powiem, zobaczcie, jaka koza ładna. Ręcznie zrobiona. Tu otwierasz. Tu otwierasz. Wszystko wycięte, ale tak porobione, że normalnie można się pokaleczyć. Bo ta blacha ma, jest ostra, to już nawet nie zamknę, nie dam rady. Tutaj kolejna koza. O, zobaczcie, stare studzienki. Uzbekistan, stara ta. No skrojona z ulicy albo yy, no przytulona ewidentnie. A to są na piecyki. No, Holender już wlazł. To są te do tego, do, też do pieców. Fajne. To są takie słone, bym powiedział, słone, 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 słone słodycze ichniejsze. A po takich uliczkach, moi drodzy, to najbardziej lubię się, chciałem powiedzieć, taczać. <laughs> Przemieszczać. One mają swój taki klimat, zauważcie. Czy ja mam iść w tą stronę, czy mam iść w tamtą stronę? Chyba w tamtą. Nie wiem, czy wspominałem, ale w Adidżan były, jest to miasto położone na styku, znaczy na styku, na styku może nie, ale bardzo blisko płyt tektonicznych, między innymi euroazjatyckiej, indyjskiej, no i dzięki temu, znaczy dzięki temu tutaj jest tak zwany teren sejsmiczny, czyli występują trzęsienia ziemi. I to takie powiedziałbym na grubo, w skali Między cztery a siedem. Między cztery a siedem, no to już takie katastroficzne, bym powiedział. I tutaj w tym mieście w tysiąc dziewięćset drugim roku tak się zatrzęsło, że pozamiatało całe miasto. W osiemdziesiątym, jak dobrze pamiętam, osiemdziesiątym szóstym i jeszcze... Tak, w osiemdziesiątym szóstym chyba, jak dobrze pamiętam. Coś w ten deseń. W Uzbekistanie w ogóle bardzo dużo tych trzęsień ziemi. Więc powiem, ja nigdy tyle żyję, ale nigdy nie przeżyłem żadnego trzęsienia ziemi, więc nie mam zielonego pojęcia, jakie to uczucie. Kiedyś pamiętam, jak jechałem autostopem i hulajnogą z Polski do Pakistanu i przybyłem już w Iranie, na granicy Iran-Pakistan, wjeżdżałem tam, jeszcze to było po irańskiej stronie. To wyobraźcie sobie, że mój koleżka, u którego spałem taki z couchsurfingu, w tym rejonie, bo u niego też było bardzo dużo trzęsień ziemi, to wyobraźcie sobie, co zrobił. To on ustawiał, to on ustawiał, moi drodzy, lakiery do włosów jeden na drugim, trzy dokładnie. I w momencie, kiedy było jakieś delikatne trzęsienie, trzęsienie ziemi, lakiery się waliły, to uciekał albo pod framugę drzwi, albo próbował uciec szybko z, z bloku. Ktoś by zapytał kierowniku, a z, z czego Adidżan słynie? Z bawełny, z przetwarzania bawełny, z ceramiki, z boksytu, z którego robi się aluminium między innymi. Z czego tam jeszcze? A, jeszcze najważniejsze, moi drodzy, ze złota. No trzeba przyznać, że tutaj trochę złota jest. A też warto nadmienić, że tutaj szedł jedwabny szlak. Dalej idzie stary jedwabny szlak. Polecam w tym miejscu obejrzenie serii, serii filmów Marco Polo na Netflixie. To zrozumiecie bardziej, o co chodziło z jedwabnym szlakiem. Marco Polo, wenecki podróżnik, handlarz, o którym warto poczytać. Taki trochę kierownik. Tylko tamtych czasów. siedemdziesiąt pierwszy год, да?
Да, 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 вот здесь
siedemdziesiąty pierwszy rok.
Антиквар.
Radziecka, sowiecka.
Это советская это.
Sowiecka zapalniczka przypominająca tak, aparat fotograficzny.
Келилер.
I za jeszcze z tym jest zażigałka, da, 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 zapalniczka.
Зажигалка еще это.
A, i здесь, ta, tam benzyna, da?
Да, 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 это бензин же, так, в то время это бензин не был.
Benzyn, da. No tak. Tutaj u pana jestem w tym, w y, sklepie z pamiątkami.
И антиквар тоже собираю, продаю тоже.
No da. Tutaj zobaczcie.
А, это вот это мы сами делаем все это.
Все sami, da?
Да.
Wszystko sami robią. Tutaj są kukły nacjonalne, czyli narodowe.
Наш семейная работа.
I no da. I one One, moi drodzy,
Вот это национальное все это женщина, вот, тюбетейская одежда там, в общем.
wydiałają. Żeńszyna. No tak.
И вот мужик.
I mużyk.
Да.
To jest tradycyjny ubiór mężczyzny, kobiety.
Это женщина там.
Tak.
Вот куклы тоже.
A tutaj kukły, yy, lalki dla dzieci.
Тоже.
Tutaj jakaś taka twardsza, tutaj miększe.
Вот такие вот куклы, вот такие, видишь, сейчас я тебе покажу.
No da. Uzbecka kukła. A tutaj wam pokażę czapeczki. To jest kobieca, też ręcznie wyrabiana. O, kobiece. Tutaj widać bardziej tak zrobione.
Это все ручная работа.
Znaczy, roczna robota. A tu jest dla mużyka męskie. A tutaj, gdybym nie miał kapelusza, to taką bym sobie kupił. O taką. Zobaczcie, żeby tutaj lepiej wam pokazać. Jaka fajna. Jak fajnie zrobiona. No, wszystko tradycyjna robota. Proszę zwrócić uwagę, dwadzieścia groszy polskich. dwadzieścia polskich groszy. To jest bazylia, moi drodzy. To jest, moi drodzy, bazylia. Mięta też gdzieniegdzie rośnie, ale to, co tutaj widzicie, to jest autentycznie bazylia. Jest po prostu tak pachnąca, że, że aż ciężko, ciężko to, to wymówić. Zobaczcie, gdzie trafiliśmy. Trafiliśmy do fabryki, w której wy, wy, wyrabia się buty ze skóry. Proszę. Tutaj pan szewc. O, wyrabia normalnie ręcznie. Po rosyjsku można ze starszymi osobami porozmawiać. O, proszę zobaczcie, jak tutaj zasuwa. Ale fajnie. A tutaj już gotowy produkt, chłopaki. Jaki leciutki. Zobaczcie. Leciutki. Leciutki produkt. Spasiba. Fajnie. Zobaczcie, gdzie ja trafiłem. Ale ja... A tutaj przyszywają. Tu kolega klei, tutaj maszyna. I biznes się kręci. Bociany skąpane w bazylii. No i gdzieniegdzie w mięcie. Tutaj mamy pobożną młodzież. Witam serdecznie. I jeszcze, moi drodzy, przed zakończeniem odcinka zapraszam na wizytę w lokalnym muzeum. Już na wstępie taki wóz. Mógł być ciągnięty przez konie, mógł być ciągnięty przez bydło, mógł być ciągnięty przez ludzi również. Tak jest. No i z tymi bocianami. Tak mi polskie bociany, powiem wam, to jest po prostu symbol dla mnie. Symbol, jednym z symboli Polski są bociany autentycznie.
Спасибо большое. Thank you. Trafiliśmy bardziej do sekcji malarskiej. Panie mnie śledzą, panie chcą mi wpoić całą tutejszą, tutejszą wiedzę. Niemniej jednak na obrazach bardzo ładnie można zobaczyć mniej więcej styl życia i spędzanie czasu wolnego, ale też nie tylko czasu wolnego, również e, czynności związane z pracą na obrazach. Tutaj krótki wycinek, jak dziewczyny sobie hulają i odpoczywają przy talerzu z granatami. Spójrzcie na wazę, jaka pięknie zrobiona. W taką wazę to ja mógłbym mieć w swoim domu. Tak podobają mi się tego typu motywy, że one nadają taki, one mają tak, taką duszę w sobie. Taką, moi drodzy, duszę. I w tej wazie, jakby ktoś się zastanawiał, przetrzymywano zapewne wodę. Męskie nakrycie. Proszę zobaczyć, wykonane z jedwabiu. Solidnie wygląda. Ale musi solidnie wyglądać ze względu na to, że jesteśmy na terenach, na których yy, są między innymi zimą silne wiatry. A tutaj, tak na całej ścianie mamy nakrycia głowy żeńskie. Proszę zobaczyć. Te, które pokazywałem wam w tym sklepie u Uzbeka kilka minut temu. A tutaj już mamy nakrycia męskie. Te nakrycia męskie niestety są bardziej takie monotematyczne, bym powiedział, względem tych, które mamy tutaj po lewej stronie żeńskie. A tutaj mamy ubiór dla kobiety, który nakładała w momencie, kiedy szła na jakąś uroczystość. Muzeum małe, klimatyczne. Bardzo szybko wpadliśmy i wypadliśmy, bo mało napisów, mało eksponatów, ale wejść, zobaczyć na pewno warto. Tego dzieła nie widziałem wcześniej. Traktor spalinowy. Który rok? Ciężko powiedzieć. Nie ma tutaj żadnej tabliczki, to jest najgorsze, ale robi robotę. Przed zakończeniem dnia jeszcze jemy sobie zupkę, szorbę. Proszę zobaczyć. Szorba to popularna zupa na Bliskim Wschodzie, w której jest, to powiedziałbym, taka bogata zupa, zupa gulaszowa, w której jest mięso, w której są ziemniaki, w której jest papryka, w której jest marchewka, różne zioła. I trzeba zaznaczyć, że w Uzbekistanie ta kuchnia jest sezonowa, dlatego też nie uświadczysz, nie uświadczysz ogólnie Przez cały rok tych sam, samych dań. I oczywiście lepioszka, chleb, nan do, do tej zupki. Powiem wam, że no kolejny raz wyśmienity smak. Finezja, finezja, która kosztuje jakieś sześć złotych. Dziękuję bardzo za wspólną podróż. Z ciekawostek dodam, że no była już seria z Kazachstanu, z Kirgistanu, polecam obejrzeć. Tutaj w serii z Uzbekistanu jest to drugi odcinek. Już przy drugim odcinku wyobraźcie sobie, że zdjąłem krzyżyk. Zdjąłem krzyżyk, symbol chrześcijaństwa. Yy, dlaczego? Ponieważ uważam, że w podróży nie chodzi o to, żeby, żeby nas pewnego rodzaju symbole dzieliły. Dlaczego to zrobiłem? Wczoraj jak przyjechałem do swoich gospodarzy, to tam mieszka pięciu gości. I wydawałoby się młodzi, wyedukowani, otwarte głowy, a okazuje się, że w Uzbekistanie jednak ta tradycja jest bardzo mocno ukorzeniona. I podczas rozmawiania o stosunkach damsko-męskich między innymi, o wpływie religii na, na życie młodego człowieka, tutaj uświadomiłem sobie, że dla nich taki symbol chrześcijański, pomimo że zdają sobie sprawę, że jestem chrześcijaninem, pochodzę z Europy, to taki symbol poniekąd mógłby wpływać, mógłby nas dzielić po prostu. O tak bym to ujął, mógłby nas dzielić. Ktoś powie, ojejku, ale jak tak można robić? Zawalcz! Przecież powinieneś walczyć! Nie, w podróży nie chodzi o to, żeby walczyć, tylko w podróży o to chodzi, żeby nawiązywać przyjazne stosunki. I wiara nie jest na tym, co nosisz na sobie, tylko wiara jest w twojej głowie. I tym akcentem, moi drodzy, zakończmy dzisiejszy odcinek. Serdecznie polecam zostawić łapeczkę, a także ślad węglowy oraz puścić pocztą sandałową do znajomych. Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że podobał się odcinek z Uzbekistanu i zapraszam na kolejny. Proszę czuwać, czekać, oczekiwać, wyczekiwać. Kłaniam się nisko. Pozdrawiam.